Odpowiednia kandydatka. Czemu masz takie oczy małe?
Ty, bo on chory.
Naćpał się. Ale jest chory, bo chory jest, bo się naćpał.
Nie, to nie choroba, to niedojebanie mózgowe.
No nie wiem, co ty tam masz.
Nie, to u ciebie występuje. Ty kurwa jebana.
No nie wiem, co ty brzydka jebana kurwa.
Dobra, nie wyzywaj mnie, ty kurwi kłaku jebany zza tej kamerki. Chcesz się kurwa powyzywać, zapraszam na kamerę. I zabierz mi tego ćpuna, kurwa, bo jak na niego patrzę, to mi się wymiotować chce. Jakbym kupę w parku zobaczył, to bym...
No jakiego kuna jebany, jak ty wyglądasz jak pizda, zdejmij tą różową bluzę, bym ci wyjebał zęby, kurwa, wszystkie strzałem jednym, ty kurwa.
Jakbyś leżał koło kupy, to bym się kurwa pomylił, bym ciebie zdeptał, kurwa, zamiast tą kupę, debilu jebany, kurwa. Jednostrzałowcu pierdolony.
Liściem bym cię zabił, człowieku.
No. Liść, na liściu to twój stary z matką piknik, kurwa, robili, debilu jebany, i oparzanki wpierdalałeś, kurwa, ze starym na Wielkanoc.
Bluza by ci spadła ta różowa, kurwa, cfelu jebany, pedał. Ciepły jesteś, pizda dał.
No, pizdę.
Ciepły.
No. Pizdę to twoja matka, kurwa, otwiera przede mną, jak drzwi w Biedronce się, kurwa, rozsuwają. Tak samo to działa.
Pizda, twoja stara, kurwa, butelki otwiera, człowieku.
To same, kurwa, ten sam mechanizm, kurwa, w piździe i w drzwiach, rozumiesz?
Kapsle jej pizdy zostają, człowieku.
Ten sam mechanizm, tak samo się rozszerza.
Nie wyskakuje pizda.
Co? Co?
No.
No. I nie otwieraj tak tej paszczy, tata jeszcze nie przyszedł, spokojnie, nie musisz.
Zamknij pizdę, nie mów mi co mam robić.
Dobra, nie powtarzaj się, kurwa, wieśniaku pierdolony.
Otwiera przed ludźmi na rocie, zamknij pizdę.
Masz, kurwa, czapkę zgiętą jak fiuta, więc się uspokój.
No zdjętego mam fiuta, kurwa, do twojej gęby się mieści, pedofil
No, do mojej gęby, do mojej gęby. Jak ja bym ci fiuta do gęby wsadził, to by ci kurwa biały proszek dupą wyleciał, więc się uspokój.
sklęta. Nie wsadzę ci fiuta, bo pierw z gęby musisz wyjąć, kurwa, cfelu.
Nie, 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 jak chcesz się wyzywać, nie jedz, naprawdę, bo kurwa wyglądasz jak taka świnia, która wpierdala powiedzmy żołędzie i później mówi z pełną gębą, więc uspokój się, szacunku trochę.
No chuj cię obchodzi, ty.
Co ty powiedziałeś? Chuja miałeś w papie. Chuj, chuj tylko tam się znajduje.
No nie wiem, czy nie miałeś w dupie, cfelu jebany. Zdejmij tę różową bluzę, bo zaczniemy gadać, ty kurwo jebana.
Nie. Ale co masz do tej różowej bluzy? Matce twojej zajebałem.
Chuj cię obchodzi.
Najpierw ją wydymałem, później mówię, a kurwa zimno, to sobie zabiorę. I widzisz, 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 nie dość, że ci wyruchałem matkę, to jeszcze zabrałem coś, co było w twoim domu.
To brawo, bo cię obchodzi, że damskiej bluza chodzisz, ty kurwo jebana.
Złodziej i ruchacz, kurwa 1000 IQ.
Nie ruchasz, człowieku, co ty masz, kurwa, w różowej bluzie chodzisz i ruchasz chodzisz, człowieku.
No spytaj. Dobra, czemu masz taką lukę pomiędzy zębami?
Bo twoje stare się spuszczają. I jedynkę wypiłem.
No, dobra, zębami się spuszczałeś, dobra, to widzę, że u ciebie chyba inna kurwa szkoła ekonomii. Jak ty zębami kurwa puszczasz swoje orgazmy.
No widzisz. Dawaj coś cię tam serwi, kurwa.
Nie, to chyba tata się spuścił do papy, później ty otworzyłeś i ci wyciekło, to chyba było inaczej, wariacie.
Jak ty się ze starym kąpiesz, jak już krzyczy, że woda ciepła, człowieku.
No woda ciepła, woda ciepła.
Spierdalaj do stary cię woła.
No, no, no. Ciepłą to ty masz dupę, kurwa, za każdym razem jak starego widzisz, bo wiesz, że zaraz będzie podgrzewanie.
Kolego w dupcy jest, kurwa, cfelu jebany.
No, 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 no.
W różowej bluzie.
Dobra, debilu jebany, kurwa. Powiedz coś ciekawego.
A, już ci się teksty skończyły. No, tyle ci wchodzi razy dwa, a twoja matka to połyka. Nawet do rymu, do taktu. A twój stary wsadził fiuta do kontaktu i powstałeś ty. Złe ciśnienie w fiucie powoduje właśnie takie przypadki jak ty.
No żarcie w mózgu, ty kurwa jebana. Ale bluzę zdejmij różową, kurwa.
Dobra, ale co ty masz do mojej bluzy? Co ty masz do mojej bluzy? Co ci się nie podoba? Ja rozumiem, że widziałeś ją codziennie, bo mama w niej chodziła, bo się szmata nie przebierała.
Nic mi się nie podoba, cwelu jebany, to jakiś kurwa.
Dobra, no. Jak chcesz się ze mną disować, to się kurwa przygotuj. Ze mną, disowanie ze mną to jak walka z Mariuszem Pudzianowskim. Jak się dobrze nie przygotujesz, dostaniesz pierdol. Czaisz bazę czy tracisz wątek?
A co gada w ogóle, jaki ty jebany, człowieku, jaki ty masz koncepcję, to jest zgaszony, bo różową bluzę masz, człowieku, no co ty się odzywasz?
No. Dobra, wyprostuj te zęby, kurwa debilu jebany, bo wyglądasz jak wiewiórka. Jakbym cię kurwa do parku wziął, to byś mi drzewa kurwa pościnał tymi zębami.
Mariusz Pudzianowski, człowieku, jak ja bym cię kurwa, bałbym się ci liścia wyjebać, bo nie wiem, czy bym cię nie zabił.
No, liście. Mówiłem ci, że na liściu to twój stary z matką piknik robili.
No, piknik, kurwa, piknik do koszyka się chowali, celu jebany.
No. No, piknik, no.
Jak Żydzi, kurwa, w 39.
No, stary ci kurwa z dupy koszyk zrobił i ładuje każdego dnia. Więc się lepiej uspokój.
Ta, ładuję, ładuję, kurwa, człowieku sterydów.
No, ty śmieszku, a dobry jesteś, no, dobry z ciebie zawodnik.
Różowa bluza ci pęka aż, kurwa, od sterydów. Mocnego protektora, kurwa, zajebałem.
Co ci pęka, co ci pęka, co ci pęka?
4 tabletki na raz, kurwa.
Twojej matce pizda pęka, jak nią wjeżdżam. Jebana, powiem ci, pompuje się kurwa jak w Teletubisiach te piłeczki, które tam były.
Pompujemy twoją starą w 15, człowieku, miesiąc.
Dobra, w 15. W 15 to twój wujek przychodzi do twojego pokoju, żebyś miał, kurwa, żebyś miał wyczyn i żebyś pobił rekord.
W 15 starzy Mikołaj ci przyprowadzają do świata, ty celu jebany, do gangbangu.
Słuchaj, 15 chuj w twojej dupie to jeszcze nie to, co tak naprawdę potrafisz. Ty masz lepszy rozwój. 20 się zmieści i jak się popieści, to nawet 21 wleci.
A, twoja matka go obsiutą by na to uśmiechała.
Dobra, no, pokazałeś. Możesz sobie na to przysiad zrobić, może nareszcie zmądrzejesz, debilu jebany.
No właśnie twoja matura robi przysiad za piątaka taka.
No. Ale masz małe dziurki w nosie.
Chuj cię dziurki obchodzi, ty celu jebany.
No. Twoje dziurki jak twój mózg, kurwa, niewymiarowe.
Twoje jest rozjebane wystarczająco. Cwelu jebany.
No, cwelu jebany, to tylko tyle potrafisz powtórzyć. W kółko, jedno i to samo. Cwelu jebany, cwelu jebany.
No bo kurwa. Jak na celowni byłeś, no to co mam do ciebie mówić?
No.
Różowa bluza zarzucona.
No i znowu się przypierdalasz do różowej bluzy.
Wnioski takie pedalskie, kurwa, człowieku.
Zobacz, jak ty wyglądasz, pionku jebany, kurwa.
Siemka, pozdrowisz
Pionki, kurwa.
Wyglądasz jak ten pionek z szachów, który jest zbijany zawsze jako pierwszy, debilu
Pionku, jak ty możesz mi konia
Z
jebany.
walić, to co ty wiesz o pionku?
roześmianymi oczami uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami, z roześmianymi oczami uśmiechnięta twarz z
No. Jak ty, kurwa, wyglądasz?
Normalnie.
otwartymi ustami, z zamkniętymi oczami czerwone.
Ty, kurwa, wyglądasz jak jakiś eksperyment, kurwa, chemiczny, więc się uspokój, naprawdę.
Przynajmniej czerwona bluza różowa to kurwa wiesz.
Za dużo, kurwa, kwasu i za dużo potasu i wyszło gówno.
Bez podjanku. Dobra, zamknij pizdę.
No widzisz, to jest tak zwana reakcja chemiczna, kurwa, debilu jebany.
Twój stary Zeteckim się oblał, kurwa, człowieku. I ma plamę, kurwa.
No. Twój stary jak cię robił, to mu się upload, kurwa, zaciął i mózgi się do końca, kurwa, nie wczytał, debilu jebany.
Twój stary dziarę z Hot Wheelsa ma, kurwa. I gumy, bo nie zmył jebany 10 lat już się nie myje.
No, 10 lat, 10 lat, 10 lat temu to stary poszedł po mleko, do tej pory nie wrócił, kurwa, debilu jebany, pierdolony, zajebany, kurwikłaku.
Stary. Brud mu odpada, zasypa mu brud odpada, czaisz?
O, nie. No, ja się dopiero rozkręcam, posłuchaj mnie uważnie, kurwa, jestem jak Tomasz Gollob, nie mam hamulców.
Nie musi się myć.
Możesz się mamy zapytać, jak w niej jeździłem, to też, kurwa, mówiła, że jak Kubica driftowałem i w piczce.
Ta jeździsz ze starym Fiatem Punto na oparach benzyny, ty kurwa jebana.
No. Weź sobie aparat na te zęby kup, bo jak patrzę na te zęby, to mi się, kurwa, naprawdę Piła przypomina mechaniczna.
To się moje zęby odchodzą. Twoja matka ma fajne, kutita, kurwa, z kutasem.
Widziałeś kiedyś piłę mechaniczną? Piłę mechaniczną, która ma taki szpicen. Taka piła i później ten, później na tej pile powiedzmy, to się nazywa, to się dokładnie nazywa trajzega.
Ale nudny już jesteś, kurwa, ty znowu przyjechać propowały.
No to masz takie zęby, kurwa, jak ta trajzega. Identyczna. Smacznego.
Dzięki.
No.
No, w końcu kulturalny jesteś jakiś, nie?
No widzisz, no, mnie czegoś nauczyli w przeciwieństwie do ciebie.
No, wyjebane, jak się gada z patusem, to się nie korzysta z takich rzeczy jak kultury.
No, z patusem, z patusem. Odezwał się debil jebany, który w czapce w domu siedzi.
Ale ty masz siebie w ogóle, w ogóle się odzywasz.
Naprawdę, uspokój się, uspokój się. No, już, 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 już.
Białe ściany na chacie jak w psychiatryku, kurwa. Nie, to jest...
Kurwa, odezwał się debil jebany z białymi ścianami na chacie.
Ty, ale ja w chacie mieszkam, to nas różni.
Naprawdę, nie, nie, nie wiem, nie wiem, kurwa, stary, widzisz swoją matkę, ma chuja w dupie, mówisz, no ma chuja w dupie, sam masz chuja w dupie. Debilu, ty kurwa się zastanów, co ty mówisz do kogoś. Chłop się przypierdala, że ma białe ściany, sam ma białe.
Nazywamy jest, nie? Ale ja nie jestem w chacie, ty kurwa, to nas różni.
Dobra, to jak cię z chaty wyjebali, to...
Patrz, co tu jest.
No co tu jest?
Ty
O, patrz, patrz, możesz temu koledze powiedzieć, żeby ci tą
jest taka firma.
Eł.
sztangą w łeb pierdolnął, może zmądrzejesz.
Złote. Siema, co tam, dawaj dymy rób.
Twojej matce mogę kutasem wyjebać znowu.
Dobra, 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 zgasiłem cię, kurwa, jak twój stary ognisko gaśnica, więc zamknij pizdę.
Twój stary zgasił kutas, tylko tak uszy tego.
No, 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 już ci się internet nie, kurwa, twój internet jest jak twoje zęby, jedyne do czego się nadaje to do cięcia.
Twoja matka się nadaje.
No, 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 już, już, zastanawiaj się dłużej, kurwa, no, już mózg pracuje, zaraz ci ta czapka, kurwa,
Starego oszukuję od 10 lat.
20 złotych.
spadnie, bo tam się, kurwa, grzeje bardziej niż w czajniku, kurwa, debilu jebany, zaraz ci z nosa zacznie parować, kurwa.
Jestem owsiem, kurwa. Nikt ci nie urodził, jakby mi Thanos ciebie nie wygrał, to kurwa jebana.
Wkładaj tego chipsa, kurwa, tak samo jak ja twojej matce do fiuta, do cipy wkładałem, debilu jebany.
Chyba, że kawałek plemnika od psa, kawałek od Thanosa, to jest inna.
No, dziękuję za 20 zł, pozdrawiam cię, Gafi. No. Wiedział, że został zniszczony psychicznie i jak usłyszał, że pozdrowiłem, to przełączył.
3 złote.